Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w 80. już odcinku mojego serialu poświęconego małym rajdówkom. Jako że jest to odcinek taki trochę okrągły, to i z racji tego postanowiłem pokazać Wam model, który jest, nie ukrywam, w topce mojej skromnej kolekcji i to takiej ścisłej topce, ponieważ mam tu na myśli pierwszą dyszkę. A tak poza tym to jest to drugi model od Minichamps, który pokazuję tutaj na swoim kanale poprzednio, czyli w trzecim odcinku był to również Focus, tyle że François Delecoura, także jak ktoś by miał ochotę sobie go obejrzeć, <laughs> no to proponuję cofnąć się o te 77 recenzji do tyłu, do trzeciego odcinka na moim kanale. A dziś, tak jak widzicie, już od paru chwil postanowiłem pokazać Wam miniaturkę Forda Focusa WRC pierwszej generacji, którym to w roku 2000, a dokładnie to pomiędzy 31 marca a 2 kwietnia tegoż to roku w rajdzie Katalonii brytyjska załoga w postaci dobrze nam znanego latającego Szkota, czyli Colina McRae oraz jego pilota pochodzącego z Walii, Nickiego Grista, zajęła w tymże rajdzie pierwsze miejsce, wyprzedzając swoich rodaków Richarda Barnesa i Roberta Wrighta zespołu Subaru, czy nawet swoich kolegów z teamu Forda, i mam tu na myśli oczywiście Carlosa Sainza i Luisa Moye, którzy rajd Katalonii ukończyli na trzeciej pozycji. A co do samej miniaturki, to powiem Wam, że jeśli chodzi o Focusy pochodzące od firmy Minichamps, no to <laughs> nic się nie zmieniło. Wciąż uważam, że są to najładniejsze i najdokładniej wykonane, najlepiej odwzorowane Fordy Focusy pierwszej generacji dostępne na rynku w skali 1:43 oczywiście. I za chwilę postaram się Wam udowodnić, dlaczego tak jest. Zacznę standardowo, czyli od malowania oraz kalkomanii. I mówiąc malowanie, mam na myśli oczywiście to, co widzicie białego w przypadku tego modelu na jego, podkreślam, metalowej karoserii oraz tutaj nad tylnymi kołami, jak z jednej, tak i z drugiej strony, tutaj właśnie pomiędzy reklamą Martini, ten taki ciemny niebieski, a w zasadzie to granat, to również tak na moje oko jest pomalowane, a właśnie pozostałe już rzeczy, tak jak wspomniałem przed chwilą, te Martini, lista płac na drzwiach, Valvoline, Telefonika, Movistar, no to oczywiście to już wszystko są kalkomanie. Kalkomanii w przypadku tego modelu jest naprawdę tutaj na bogato, tak jak sami widzicie. Jeżeli chodzi o mnie, no to tutaj Wam tylko tak napomknę i zaakcentuję, że jest to tylko moja subiektywna opinia, <laughs> ale właśnie to malowanie Focusa, które widzicie w tej chwili na swoich ekranach, tak najbardziej do mnie przemawia, jakoś tak najbardziej pamiętam z tamtych czasów, najbardziej mi się podobało, dosłownie tego słowa mi zabrakło, najbardziej mi się podobało. I do dzisiaj jakoś tak miło je wspominam i to nawet niekoniecznie ze względu na to, że Colin McRae był ulubionym moim kierowcą akurat, choćby nawet przez tysiące godzin przegranych na komputerze w Colina. Tylko tak w ogóle wszystkie rajdówki z tamtych czasów, które były wymalowane właśnie w barwy Martini, jakoś tak najbardziej mi się podobały i tak po prostu już jest. No i oczywiście muszę wygłosić tą swoją regułkę, że ten model również wyglądałem pod tą swoją lupką, która przybliża 5000 razy w poszukiwaniu jakichkolwiek tutaj niedoróbek, w poszukiwaniu rzeczy, na które mógłbym pomarudzić. No i powiem Wam, że jest tutaj miło zaskoczony, ponieważ nie doszukałem się tutaj jakichkolwiek rzeczy, które mógłbym powytykać, które w zasadzie mógłbym pokazać za pomocą kamerki swojego telefonu, bo coś tam może i znalazłem, ale to są tak drobne, mikroskopijne, dosłownie mikroskopijne rzeczy, że już nawet próbowałem, ale za pomocą kamerki swojego telefonu ich tutaj nie jestem w stanie Wam pokazać, także malowanie i kalki w przypadku tego modelu zaliczam jako pełną dychę, ponieważ podobały mi się. Dobrze, następną rzeczą, która mi się również podoba, już mogę powiedzieć nawet tutaj na starcie, będą oczywiście koła. Koła, tak jak widzicie, typowe OZ-y, OZ Racing, o czym nawet tutaj świadczy ta czerwona naklejeczka na jednym z ramion. Tutaj po przeciwnej stronie ta niebieska naklejeczka to jest oczywiście logo Forda. Logo Forda na tyle dokładne, że jak wziąłem w dłoń to swoją lupkę, no to uwierzcie mi, naprawdę da rady się rozczytać z napisu Ford. Nie jest to tylko taka srebrna plamka <laughs> na niebieskim, na granatowym tle, tylko naprawdę. Wciąż jestem pod wrażeniem, nie wiem jak oni te kalki produkują, że to są tak mikroskopijne dosłownie literki, a wciąż się da rozczytać. Następną rzeczą, która się tutaj składa oczywiście na zajebistość tych kół, że tak powiem, no to oczywiście ładnie zaakcentowane tutaj śruby mocujące te koło do piasty oraz sam widok tutaj na środek, na tą odkrytą piastę z powodu braku powiedzmy tam dekielka. Oczywiście wzór felgi, te takie duże odstępy między ramionami pozwalają nam spojrzeć, co się dzieje po wewnętrznej stronie, a po wewnętrznej stronie, tak jak już sami widzicie, są kompletne hamulce. Kompletne, czyli są wielkie srebrne tarcze hamulcowe we wszystkich czterech kołach. No i oczywiście jarzma hamulców. Tutaj o, pokazuję nawet Wam w tej chwili swoim śrubokręciko wskaźniczkiem. W tym właśnie miejscu znajdują się zaciski hamulców przed nim i dosłownie w tym samym miejscu, tak na godzinie powiedzmy 9, 10 w tylnym kole również te zaciski się znajdują. Są one świetnie odwzorowane. Naprawdę ja się im tutaj przyjrzałem już pod tą swoją lupką. Nic o nic im nie brakuje. A tak poza tym to, co się składa na kompletność tych kół, to tak jak żeście pewnie już sami zauważyli, napis tutaj producenta ogumienia w przypadku tego akurat modelu Michelin. No i jak sobie popatrzymy tak od tyłu na to ogumienie, o, tak postaram się Wam pokazać, nie wiem czy widzicie. Jeżeli nie widzicie, uwierzcie mi na słowo, jest tutaj bieżnik, co nie jest taką oczywistością. Bieżnik typowo asfaltowy, no bo jakby nie patrzeć, tutaj cała specyfikacja auta, cały rajd Katalonii typowo asfaltowy. No to i auto, tak jak widzicie, zglebowany, niski profil opony, duży rozmiar felgi, typowo asfaltowa, podoba mi się. Także jak miałbym tutaj zakończyć temat kół, ponownie pełna dycha, podoba mi się. Dobrze. Następną rzeczą, którą tutaj tak za koleją chcę Wam pokazać, będzie oczywiście nie inaczej, tylko końcówka układu wydechowego. Tutaj ta końcówka układu wydechowego widać ją ledwo, ledwo z tego tutaj wyżłobienia w spodniej części zderzaka, ale podoba mi się, że ona jest tutaj Akurat zaakcentowaną rurką, taką co prawda milimetrową tylko rurką, ponieważ tam dalej to już jest zatkana, ale podoba mi się, że jest rurką, a nie chociaż jakbyście się cofnęli 30 odcinków do tyłu, gdzie pokazuję właśnie w 50 odcinku swoich recenzji również Forda Focusa pierwszej generacji, również Colina McRae, którym to wygrał rajd Akropolu. Z tą różnicą tylko, że tamten Focus właśnie w 50 odcinku pochodzi już od naszego rodzimego DeAgostini. No to tam właśnie marudziłem, że końcówka układu wydechowego jest takim bolcem, <laughs> co jak ktoś śledzi moje recenzje, no to wie, że ja bolca mówię stanowczo nie. I dlatego w przypadku akurat modelu od Minichamps tak mi się podoba, że mimo tego, że ta końcówka ona jest taka skromna, no bo tak naprawdę to <laughs> wyglądało. Ja sam jeździłem Focusem pierwszej generacji, no to wiem, jak to dosłownie to każdy element tego auta wyglądał. No i podoba mi się, że jest zaakcentowany rurką. I następną rzeczą, jak już jesteśmy w tym tyle, oczywiście, które mi się tutaj podobają i zasługują na pochwałę, a wręcz na uwagę, będą lampy. Lampy, uwierzcie mi na słowo, nie znajdziecie na rynku Focusa w tej skali, który miałby tak świetnie odwzorowane lampy, choćby nawet tylne. One, no popatrzcie, popatrzcie sami, jeżeli nie widzicie, to pomogę tą lupką. One naprawdę są tak jak w prawdziwym Focusie. Tam pod tą ich powierzchnią wręcz się kryją te odblaski, które powodują za rozproszenie tego światła. No naprawdę, te lampy są dosłownie tak by były 43 razy pomniejszone z oryginału. Następną rzeczą w temacie tutaj tego tylnego oświetlenia, co zasługuje na pochwałę, będzie tutaj, popatrzcie sobie sami pod tą skromną lotką. O, tutaj w tej górnej części jest tam wklejona stopka. Ona również wydaje mi się, że jest z osobnego właśnie tworzywa, takiego czerwonego półprzeźroczystego. Tak samo zresztą jak tutaj są te przeciwmgłowe i tutaj w zasadzie po prawej stronie to nawet było jeszcze światełko cofania. Z tego co ja dobrze pamiętam, one również są z osobnych takich elementów z półprzeźroczystego czerwonego tworzywa. Wciskane już na piny, aczkolwiek te piny nawet tak w oczy się strasznie nie rzucają, ale co właśnie zasługuje na uwagę, że i pochwałę zarazem, że one są właśnie z osobnych elementów, a nie, że pomalowane tylko czerwoną farbką, co się naprawdę, uwierzcie mi, często zdarza w modelikach tej skali. Pozostając wciąż w temacie oświetlenia, pokażę Wam, co się dzieje we przedzie, ponieważ no we przedzie, no popatrzcie sami. Tutaj te lampy to jest no mistrzostwo świata, <laughs> jeżeli chodzi o odwzorowanie lamp, jeżeli chodzi o Forda Focusa pierwszej generacji. No przyjrzyjcie się sami, tutaj nawet jest świetnie odwzorowana cała ta siateczka, ta taka strukturka, która ma za zadanie rozpraszać właśnie to światło. Tak samo kierunkowskazy tutaj w górnej części zderzaka po jednej, no i równolegle po drugiej stronie również świetnie odwzorowane z osobnego również takiego pomarańczowego tworzywa, a nie, że jakąś tylko kaleczką tutaj na odpiernicz, na oczepne naklejone. Nic takiego. Tutaj te oświetlenie, <laughs> no tak jak powiedziałem, zauroczyło mnie, dycha, dosłownie nawet dycha plus, ponieważ powtórzę się raz jeszcze, w żadnym modeliku tej wielkości Forda Focusa od żadnego producenta nie odnajdziecie tak fantastycznie odwzorowanego oświetlenia. Dobrze, następną rzeczą, która również mi się podoba, <laughs> No nie może być inaczej. Będą oczywiście te wszystkie wloty, wyloty. Zacznę standardowo, czyli od grilla. Grill, no muszę Wam pokazać i to tak przybliżę Wam właśnie tą lupką, żebyście zobaczyli, o co mi chodzi, że nie jest tego gołosłownym. Grill jest naprawdę taką strukturką, jest taką kratką, świetnie odwzorowaną. Tak jak to miało miejsce w rzeczywistości w prawdziwym Focusie. Tak samo jak popatrzcie sobie o teraz tak naprawdę z bliska jeszcze pod tą lupką na znaczek Forda. <laughs> Na znaczek Forda, który, muszę to powiedzieć, za każdym razem, kiedy pokazuję Forda, no to muszę to <laughs> powiedzieć, ponieważ dla mnie to, ja już obecnie jeżdżę między innymi Focusem drugiej generacji i tam również jest taki niezrozumiały trochę dla mnie patent, ale właśnie żeby otworzyć maskę, żeby podnieść klapę do góry, no to trzeba pierw ten znaczek Forda przesunąć odwrotnie jak wskazówki zegara, pyk do góry, wsadzić tam właśnie w otwór, który się pojawi, kluczyk, kluczykiem przekręcić odwrotnie jak wskazówki zegara, później wrócić w przeciwną stronę, wtedy będzie klik i będzie tą maskę można podnieść do góry. <laughs> Patent dla mnie do dzisiaj niezrozumiały, nie podoba mi się to akurat z całego szacunku i miłości i zamiłowania do jazdy Focusem, w ogóle do Forda, to ten patent jakoś do mnie do dziś nie przemawia. Za każdym razem, jak tą maskę mam podnieść, to, <laughs> no to mi to pytanie staje przed oczami, kto to kurwa tak wymyślił. No ale dobra, wracając do modeliku, to powiem Wam, że tutaj ten znaczek Forda, tak samo jak widzicie, on jest na mikroskopijnych rozmiarów. On ma jakieś 1,5 mm szerokości i pół milimetra wysokości i wciąż, zwróćcie uwagę sami, wciąż idzie się rozczytać z napisu Ford, który go zdobi. Tak poza tym w temacie wlotów popatrzcie, co tutaj się dzieje w tej dolnej części zderzaka. Tutaj jak jest ten główny wlot powietrza, który ma chłodzić intercooler, czy w ogóle ma tam doprowadzać zimne powietrze z zewnątrz do komory silnika. Popatrzcie, widzicie krateczkę i to nie jest, że jakaś kalka próbuje was oszukać was mózg, <laughs> że to jest imitacja kratki, tylko to jest prawdziwa krateczka, prawdziwa siateczka, na której jest tutaj taki biały napis Ford, który z pewnością widzicie, i za tym właśnie napisem Ford, jeżeli nie zwróciliście uwagi, to wam zwrócę, jest jeszcze taki krzyżyk, takie wzmocnienie, takie uzbrojenie, zabezpieczenie przed uszkodzeniem właśnie czego? Intercoolera, który tam się kryje, ten właśnie srebrny element za tą prawdziwą siatką to jest właśnie intercooler, dlatego ja tutaj jestem tak zachwycony, dlatego tak w tej chwili pieję z zachwytu, naprawdę podobają mi się, to są tak mikroskopijne rzeczy i tutaj dlatego mam taki szacunek, że komuś się chciało w ogóle to odwzorować tak jak to miało mieć miejsce, tak jak to miało miejsce dosłownie w rzeczywistości. Pozostając tutaj jeszcze w temacie tych wlotów, wylotów, no to te drobne otwory to są prawdziwe otwory, to nie są jakieś tylko dołki czy zagłębienia, tylko to są prawdziwe otwory tu i tutaj w tej bocznej części zderzaka, które odpowiadają za doprowadzenie chłodnego powietrza, które ma tam wpadać i studzić cały ten układ hamulcowy, również są świetnie odwzorowane i tak jak powiedziałem przed chwilą, szacun za to, że to są prawdziwe otwory, jak po jednej, tak po drugiej stronie. I w temacie wlotów, wylotów, no to jeszcze nie da rady pominąć oczywiście tych przetłoczeń na masce. I tutaj te przetłoczenia, które mają tak Zaakcentować właśnie wyloty ciepłego powietrza z komory silnika. One są tutaj wypełnione już taką czarną kalką. Zresztą tak to miało miejsce w rzeczywistości. Tutaj nie było jakiejś tam siatki, jakiejś tam struktury kratki, tylko to było tak na gładko i tak to jest właśnie tutaj odwzorowane. I kończąc już temat wlotów, wylotów, pokażę Wam tak najbardziej z bliska, jak tylko jestem w stanie, ten kabinowy. On jest prawdziwym wlotem, popatrzcie sami. On jest osobnym doklejonym elementem właśnie do dachu, nie jest odlany razem z karoserią, choćby jak to było w przypadku Peugeota 206 z poprzedniego odcinka. W tym Peugeocie właśnie z racji tego, że on był odlany, to nie był takim właśnie zaakcentowanym fajnie wlotem, tylko takim klocem pociapkanym tutaj czarną farbką od czoła, a tutaj właśnie wprost przeciwnie, tutaj jest on wręcz tak, jak powinno to wyglądać. Z takiej drobnicy, no to jeszcze Wam zwrócę uwagę, świetnie wykonane wycieraczki. Naprawdę, naprawdę próżno szukać tak fantastycznie wykonanych wycieraczek w modeliku tej skali Forda Focusa pierwszej generacji. I z takiej drobnicy oczywiście antenka na dachu przyklejona do numerku 5, której nie mam dosłownie nic do zarzucenia, jest tak jak ja to mówię, tak powinny być wykonywane antenki. I lustereczko. I lustereczko, akurat w przypadku tego modelu lustereczko jest tylko jedno. Tak to miało miejsce zresztą w rzeczywistości. Od strony pilota go nie było, jest tylko od strony kierowcy. No i lustereczko, powiedz przecie, <laughs> kto jest najpiękniejszy w świecie i tak jak już widzicie sami, nawet z tej perspektywy, w tym zwierciadle odbija się górna krawędź drzwi, co mi się podoba, także moglibyśmy się w tym lusterku przejrzeć. 30 odcinków wstecz, jak pokazywałem Wam Focusa Colina McRae od DeAgostini. <laughs> Nie ma takiej możliwości. Praktycznie wszystkie modele od DA mają te lusterka szare. I to właśnie różni gazeciaki od modeli takich trochę droższych, jak w przypadku właśnie tego Minichampsa. Podobają mi się takie elementy. I w zasadzie to jak już miałbym skończyć opowiadanie, co się dzieje tutaj na zewnątrz, no to jeszcze Wam zwrócę uwagę na tą lotkę, na ten delikatny daszek tutaj wieńczący tył. I powiem Wam, że to już chyba był ostatni z tak niewielkich, można powiedzieć, rozmiarowo spoilerów, ponieważ każda następna wersja już Focusa WRC miała ten daszek, ten spoiler coraz to większy, coraz to większy, aż on już doszedł do takich rozmiarów. Zresztą sami wiecie, jeszcze pewnie nieraz Wam pokażę Focusa pierwszej generacji już z takim wielkim skrzydłem, jakie występują one zresztą do dziś. Dobrze, jeżeli chodzi o opowiadanie, co się dzieje tutaj na jego zewnątrz, no to już Wam więcej nic tutaj nie wymyślę. I mimo tego, że to okienka takie trochę niewielkie, mimo tego, że to okienka pozamykane, to spróbuję Wam pokazać, a w zasadzie to tak trochę więcej to Wam opowiedzieć, co się dzieje we wnętrzu. A we wnętrzu się dzieje, ponieważ świetnie odwzorowana kierownica i kierownica, mam na myśli oczywiście Focusa WRC, bo nie ma tutaj w ogóle co jej porównywać do cywilnej wersji. Jest naprawdę typowo sportową kierownicą. Słabo ją widać, no ale no musicie mi uwierzyć na słowo.
Kierownica kompletna, ponieważ o, tak jak widzicie w tym momencie na jej kolumnie komplet manetek. Świetnie odwzorowany kokpit typowy dla Focusa, tak jak widzicie w tej chwili na kokpicie. Bardzo ładnie, świetnie wręcz zaakcentowany. No kurde no. Uwierzcie mi, że przez te okienka chciałem wam pokazać, ale one nie dość, że odbijają światło, to przez nie ja sam niewiele widziałem i dopiero za pomocą tej swojej lupki cokolwiek tam dostrzegłem. Ale właśnie co się tam tak rzuca najbardziej w oczy. Świetnie wykonane nawiewy, które widzicie tutaj właśnie powietrza, o, które tak widzicie w tej centralnej części od góry. Tak poza tym, no to oczywiście w kabinie nie zabrakło foteli kubełkowych, świetnych foteli kubełkowych, uzbrojonych w wielopunktowe pasy bezpieczeństwa. Wielopunktowe pasy bezpieczeństwa firmy Sabelt, czarne napisy na żółtym tle, pasy czerwone. I przy tych pasach to chciałbym tak zostać trochę dłużej, ponieważ one nie są taką typową kalkomanią, tak jak to ma w większości modeli w tej skali, że pasy są po prostu naklejoną kalką. I to jeszcze tak chamsko do foteli, że przylegają dosłownie jak naklejka. W przypadku modelu od Minichamps nic takiego nie ma miejsca. Popatrzcie sobie sami, pokażę Wam najbardziej z bliska, jak tylko potrafię. Te pasy są naprawdę tutaj osobnym elementem. Mają świetnie wykonane srebrne sprzączki, te napisy Sabelt, czy nawet tutaj te wpięcie w kroku. O, zamocowane na fotelu. No, pierwsza klasa. Tak poza tym, to jak się tam przyjrzymy we wnętrzu oczywiście, bardzo fajnie odwzorowana klatka bezpieczeństwa, dedykowana oczywiście temu modelowi. Jak sobie popatrzyłem tam po przeciwnej stronie na boczki drzwi, również fajnie odwzorowane, jest tam normalnie klamka, cały ten boczek, podłokieć, jak po jednej, tak i po drugiej stronie. I jak się przeniesiemy do tyłu, to nawet widać tam piąte koło, czyli zapasowe. Koło jest kompletne, ponieważ posiada również te naklejeczki OZ Racing Forda i napis Michelin na ogumieniu. I teraz nawet jak Wam pokazuję jeszcze ten model tak właśnie od tyłu, przez tą tylną szybkę, to popatrzcie, zwróćcie uwagę, jak tutaj do tej rozpórki, między tutaj tylnym zawieszeniem, między tylnymi amorami, kielichami, jak jest ta poprzeczka, to do tej poprzeczki właśnie są, o, w tej chwili Wam właśnie pokazuję, przymocowane te czerwone pasy bezpieczeństwa, tak jak to miało miejsce w rzeczywistości. Drobny element, ale naprawdę podoba mi się, ceni się to. I w zasadzie to tym drobnym elementem zakończę Wam opowiadanie, co się tam dzieje we wnętrzu. I tak już w sumie skłaniając się do podsumowaniu, to opowiem Wam, że <laughs> raczej, no myślę, że raczej oczywistym jest, że jestem tym modelem wciąż zachwycony i to będzie naprawdę <laughs> adekwatne słowo. Jestem w nim zauroczony. Powtórzę raz jeszcze, że tak dobrze odwzorowanego Focusa w skali 1:43 próżno szukać na rynku miniaturek. Cieszę się bardzo z jego posiadania.
I zanim się pożegnamy, to jeszcze tylko moja ocena końcowa w skali szkolnej oczywiście i będzie to piątka, a nawet piąteczka z plusem. Dobrze, tyle ode mnie na dziś w temacie Forda. Zapraszam tradycyjnie do zakładki wideo. Może znajdziecie coś tam jeszcze, czego żeście nie widzieli. Szczególnie Was odsyłam do kategorii shortsy, do której tam na bieżąco wrzucam każde swoje nowinki, które przybywają do mojej kolekcji. Nakłaniam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi, no to proponuję naprawić swój błąd. Tak samo jak proponuję również oglądać do samego końca, a jak będziecie oglądać do samego końca, no to poznacie bohatera odcinka następnego. Tymczasem ja się już z Wami żegnam. Do następnego i nara.